Mam przyjemność przedstawić Państwu najstarszą mieszkankę gminy miasta Margonin, panią Bronisławę Fit, która urodziła się w którym roku? Niech mi pani powie.
W dziewięćset siódmym.
W tysiąc dziewięćset siódmym roku i ukończyła pani ostatnio ile lat?
sto dwa.
sto drugie urodziny. Jest ona najstarszą mieszkanką. W, mie- w mieście Margoninie taką osobą jest pan Feliks Smuda, który też ma, tak?
Tak, tak.
Też ma?
I no on jutro ma dopiero. Jak ja dzisiaj, to on jutro.
Tak, jeden dzień, tak, jeden dzień jest młodszy od pani.
Choroba nie zapoznał się ze mną.
Nie zapoznał się z panią?
Bo ja nie chciałam.
O, to dała mu pani kosza przysłowiowego, tak?
No co? Staro to nie może dać kłosa?
<laughs> Niech mi pani powie, co zrobić, żeby dożyć takiego sędziwego wieku?
No na to, moi drodzy kochani, mi się nie jeden pytał, burmistrz mi się pytał, ksiądz mi się pytał. No cóż ja mogę wiedzieć? To wiem, no żeby się nie przepić, przejadać się niedobrze, bo robota nie zaszkodzi.
O. Mhm. Robota nie zaszkodzi?
Co jako ja byłam wypracowaną od malutkiego dziecka, bo ja byłam z dzieci, no, no było dziewięcioro, a ojciec umarł w dwudziestym czwartym roku.
Tak. Mhm. Mhm.
To my byli młode dzieci i my się tak wychowali przez ojca. I wszystkie poszły, a ja smetek trzecią byłam i ostałam.
Tak. To pani była najmłodsza w rodzinie?
Czy się...
Najmłodsza z dzieci?
Jo, gdzie? Ten, co był najmłodszy, to chyba trzy lata chyba jak zmarł, on był w Lipigórze.
Aha.
siedemnaście lat był młodszy ode mnie, a ja byłam trzecią.
Aha. Tak. A od jak dawna pani mieszka tutaj w tej wsi Młynary?
No tu to ja mieszkam, no mówię, że chyba w sześćdziesiątym pierwszym roku my tu przyszli.
W sześćdziesiątym pierwszym roku.
Tu już kupę lat mieszkam.
To pani się tu zapoznała z panem Fitem, tak? Tutaj pani poznała?
Nie! My przyszli po froncie, bo nas wygnał front.
Aha.
Jak po, nie, niby nie front, bo po froncie, jak front poszedł, u nas poszedł dwunastego lutego, tego stycznia, front od nas, z Kieleckiego.
Tak. Tak.
A my tu przyszli ósmego maja.
Mhm.
Wtedy zaraz w roku, my nie mieli ani domu, ani przykrycia, bo nam się wszyściutko spaliło.
Tak. Mhm. Mhm.
A nas było jednak sześcioro ludzi. W jednej koszuli my zostali. Ani siedzieć gdzie, ani jeść co, ani potem spać. I, i jakby, jak był front, to my byli ewakuowani trzydzieści kilometrów. To my byli od sierpnia do dwudziestego stycznia.
Mhm.
Tyle nas nie było w domu.
Mhm. Mhm.
Jak my przyszli do domu, to my nie mieli nic. Ani domu, ani na noc nic, no w jednej koszuli.
Ani co jeść, jedli my zgnite ziemioki. Zgnite takie, bo były, wszystko nie było wykopane, bo front jak rosnął.
Czyli bieda. Mhm.
Tu niedaleko, jakie dwanaście kilometrów Niemcy stoli i, i Ruscy.
Mhm. A niech mi pani powie, czym się zajmował pani mąż? Tutaj, już jak się osiedliliście tutaj w Młynarach.
Jak my się osiedlili, my no i przód poszli, byliśmy koło Wałczu.
Tak. Aha.
Koło Wałczu my byli piętnaście lat. I z Wałczu <laughs> szukali, tam mieliśmy ładną gospodarkę i dobrą ziemię i wszystko, ale to, goda, ale to było po niemiecki.
Mhm.
I myślę, i godali tak, że będą Niemcy się cofać. To nos wygonią. Oni byli poszli do, tam koło Berlina, że nas wygonią. Ale nas nie wygonili, my sami przyszli, kupili by tu. Boże, co tu było, Matko Święto. Ja jak wlazłam do tej kuchni, to ja jak zaczynam beczyć, a ten, co jechałam z tym kierowcą, tak patrzy na mnie, tak, że siedział koło stołu. Herbatę człowieku, to parnik stał tu, jak my przyszli, i w tym parniku dopiero czysty był i stawiało się wodę na herbatę z czajnikiem, bo kuchnia była do samego tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
A tak do mnie, jak zaczynam koło tej kuchni płakać, to mój brat go do co ona się tam śmieje. Nie ma się tu z czego śmiać.
<laughs> A niech mi pani powie, czym się pani jeszcze interesuje? Jakie ma pani zainteresowania teraz?
Moje gospodarstwo najlepsze było. Ja jakbym dzisiaj była młodą, idę nazad na gospodarstwo.
Tak. Idzie pani na gospodarstwo, tak?
Jak mnie się to podoba, bo ja, jak wam się młodym podoba, nie podoba. Ja byłam takiego usposobienia, żeby mnie nikt nie kierował.
Mhm.
Sama się kieruję. Bo jutro gdzie jechać, pospieszę się z robotą dzisiaj.
Mhm.
Jutro sobie jadę wolno.
No jasne. A pani też, słyszałem, czyta wiele książek, tak? Do dzisiaj?
Że co?
Czyta pani książki do dzisiaj?
Czytałam, ale te na jesieni zrzuciłam, bo miałam niedobre okulary.
Dlaczego? A, a pani jeszcze bez okularów, słyszałem, czyta.
A, nie. No i teraz mi się oczy poprawiły.
Aha.
Nawet na, na tym, na butelce od, od lekarstwa. Czasami to drobniutkie przeczytam. Bez okularów, bo mi choręda zginęły gdzieś.
Mhm. No dobrze. To jestem zadowolony, że pani mnie tu ugościła w tym domu, że powiedziała mi swoją krótką historię życia, które ciągnie się przeszło już sto dwa lata i życzę drugich tylu pani, żeby jak najdłużej pani żyła i opowiadała o, o młodym ludziom o tej historii, którą pani przeżyła.
Niech tylko pan. Boże, człowieku, jakie ja przeszłam życie ciężkie.
Tak.
No jeść dało zgnite śmioki. Poszedł chłop na pole, kilofem nakopał, no i przód tak.
Zrobili my. Co tu jeść? No nie ma co. Bo ca, na całej wsi nie było i kawał ziemniaków, bo u Niemców była lepsza gospodarka.
Mhm. Mhm. Mhm.
U Niemców ludzie powykupowali ziemniaków, a u ruskich nie. Ruskie to gałgany jak smecz.
<laughs> Musimy dodać jeszcze, że pani... Nagrywasz to? Musimy dodać, że pani Bronisława Fit żyła już w czasach, gdy topił się Titanic. W czasach, gdy była pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa.
Pierwszą wojnę pamiętam.
Jeszcze pani pierwszą wojnę światową pamięta.
Tak, jak, jak się za tę wojnę zabrali, jeszcze mój ojciec miał już wszystko przygotowane, bo miał iść. Ale coś się zmieniło, że nie poszedł. To w ten czas wojna się zaczynała w czternastym roku.
Tak, tak.
No to ja miałam siedem lat.
I to już pani to pamięta, nie?
O Jezus, ja od takiego pamiętam.
Pani pamięta... Pani... Tak. tysiąc dziewięćset osiemnasty rok, y, niepodległość, cud nad Wisłą, cały okres P R L u, cały okres y, drugiej wojny światowej. Pani to wszystko była naocznym świadkiem.
I przeszłam.
Przeżyła pani całe, cały wiek.
Tak to wszystko przeżyłam, bo żem była wy, wygnana, nagło, wszystko. Ja, no to te pyry jak my jedli, to na razie my tak robili. Ukopało się, wy, wymyło się ich ładnie. Deczki były takie, bo to prąd był, to te domy były porozwalane, a te deczki tak były po... Kładli my się deczki, suszyli, obcierali my skórki, tarli my. Potem na polu ziemniaki gniją.
Mhm.
No i co tu robić?
Mhm.
Nie będzie co jeść. Kopali my, na, na słońcu wysuszyli my, tarli my na tarce i gotowali kluski. Człowieku, jakie te kluski były dobre.
<laughs>
Oj, bo tak.
Dobrze, a na sam koniec już, e, czego mam pani życzyć teraz?
No czego śmierci?
Nie, no przecież nie tego, ale zdrowia przede wszystkim.
Dlaczego? Hmm. No, no to jak nie śmierci, to zdrowie.
<laughs> No, dziękuję pani bardzo. Dziękujemy.